Tydzień mediacji w Radiu Vanessa FM.
Martyna Nowicka-Wilk, dziś naszym gościem jest Anna Kempa, radca prawny, mediator i porozmawiamy właśnie o mediacjach. Jakich spraw, jeżeli chodzi o mediację, jest najwięcej?
Na początku witam Państwa bardzo serdecznie. Spraw, jakie są najczęściej? Sprawy z zakresu prawa cywilnego i sprawy rodzinne, a więc rozwody, działy spadku, zachowki, sprawy o zapłatę, o ustanowienie kontaktów z dziećmi, czy o sprawy o alimenty. Tych spraw jest najwięcej, aczkolwiek ten zakres spraw, które mogą być rozpatrywane przez mediację, jest bardzo szeroki.
A co daje taka mediacja i dlaczego warto skorzystać z takiej mediacji i jak ona może się zakończyć?
Mediacja to alternatywna metoda rozwiązywania sporów, a więc mamy alternatywę do sądów. To nie jest żadne przeciwieństwo sądu, natomiast jest szybsza, skuteczniejsza pod tym względem, że mamy wpływ na wynik sprawy. I takim wynikiem mediacji może właśnie być zatwierdzenie ugody przez strony najpierw, a później możemy złożyć wniosek do sądu i sąd może zatwierdzić taką ugodę. Ona tak samo jest postrzegana jak orzeczenie sądu.
Gdzie się udać w sprawie mediacji, żeby nie trafić na wokandę właśnie ta nasza sprawa sądu?
Trzeba sobie powiedzieć, że niektóre sprawy nie możemy ominąć sądu. Możemy zawrzeć ugodę przed mediatorem pozasądową lub sądową, natomiast sam na przykład rozstrzygnięcie o rozwodzie musi to być przez sąd. Tak samo władzę rodzicielską nie możemy zabrać władzy rodzicielskiej, a więc jej pozbawić drugiej strony przez sąd. Nie możemy też pozbawić dzieci alimentów. Te sprawy tutaj tak musi rozstrzygnąć sąd, ale my możemy ustalić treść tego, co sąd zatwierdzi. Natomiast gdzie się udać, jeżeli chodzi o znalezienie samego mediatora? Lista, u nas w Raciborzu w sądzie możemy znaleźć taką listę właśnie mediatorów tutaj w naszym rejonie, którzy działają. Jest również lista w sądzie okręgowym w Rybniku. Tam jest pełna lista wszystkich mediatorów w całym okręgu. A więc tutaj mamy już Żory, Rybnik, Wodzisław, Racibórz. Natomiast jeszcze są takie zwane punkty nieodpłatnego poradnictwa prawnego. I w tych punktach również możemy znaleźć mediatorów, którzy bezpłatnie udzielą Państwu informacji na temat właśnie czym jest mediacja lub przeprowadzą krótką mediację.
Czy względem poprzednich lat jest więcej tych mediacji? Ludzie częściej decydują się na te mediacje?
Na pewno jest większa świadomość, co to jest mediacja i że jest taka możliwość właśnie ominięcia albo przyspieszenia po prostu tej sprawy, która dziś w sądzie utknęła. Oczywiście jest Ta świadomość buduje nam to społeczeństwo takie bardziej świadome. Natomiast tych spraw niestety uważam, że jest dalej za mało. Dalej na te mediacje czasami sprawy trafiają po 2-3 latach od wniesienia pozwu. Co się działo w trakcie tych 2-3 lat? No niestety to jest jeszcze troszeczkę kuleje, ale mam nadzieję, że z każdym rokiem będzie coraz lepiej.
I mam nadzieję, że dzięki naszym spotkaniom to też uświadomi społeczeństwu, że warto podejść do tych mediacji.
Oczywiście, bo to, że mamy wpływ, to jeszcze wychodzimy, czasami strony wychodzą pogodzone i też wiedzą, na czym ten spór polega. W czym jest problem? Bo z sądu każdy się rozchodzi w swoją stronę i nie ma możliwości porozmawiania, prawda? A to są czasami dramaty ludzi różnego stopnia. Są to malutkie, dla niektórych się wydające, a dla niektórych jest to bardzo duży problem, nawet nie taki pod względem pieniędzy, tylko na przykład pod względem emocjonalnym i my z tym zostajemy sami. Ta mediacja pozwala właśnie porozmawiać, spojrzeć sobie w oczy, spisać sobie nawet te elementy, które no jest tak, najczęściej właśnie mediatorami są psycholodzy, prawnicy lub taka inna grupa, tak, osób zajmujących się ogólnie też ludźmi i zjawiskami właśnie zachodzącymi między ludźmi. Więc myślę, że to też są dobrzy nauczyciele tego, w jaki sposób w ogóle przeprowadzać rozmowę, że ma polegać na negocjacji, że każdy ma możliwość wypowiedzenia się na temat tego, co czuje i w czym widzi problem w danej kwestii.
Więcej będzie można na ten temat dowiedzieć się na warsztatach. No właśnie, gdzie i jakie warsztaty w Raciborzu odbędą się związane z tą tematyką?
Warsztaty odbędą się albo w szkołach w Raciborzu lub też w budynku sądu. Warsztaty będą polegały na temat mediacji, przedstawienia, czym jest mediacja, ale przede wszystkim na stworzeniu tej symulacji mediacji, a więc uczniowie będą mieć możliwość wcielenia się w rolę mediatora i stron sporu, tak aby móc właśnie dojść do tej ugody.
To ja dziękuję za wyjaśnienie tej ciężkiej tematyki, ale tak bardzo ważnej, a naszym gościem była Anna Kempa, radca prawny i mediator. Dziękuję za to spotkanie.
Ja również dziękuję bardzo.